Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony Tomcio Gracz, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. Dziś jest to odcinek z serii gier Tomcio i znów w krótkim czasie. Widzowie, znów w krótkim czasie na tej serii. Widzimy się na łące, bo trzeba tutaj ogarnąć sobie te sianokosy. Dziś na pewno bym chciał tą łąkę pokosić i być może ją zagrabię. Grabię, znaczy przecząsnę, przepraszam was. Eee, ogólnie ostatnio robiłem krótki odcinek tej z siewów. Tam na tym moim polu koło, koło gospy. I już powiem wam szczerze, nie chciałem robić kolejnego tak krótkiego odcinka z, z pryskania tego. Także tą akcję na razie sobie ominąłem tutaj. Myślę, że w tym sezonie, w tym sezonie widzowie będzie taka akcja. No po prostu no nie miałem nie miałem jakiejś innej tutaj pracy, żeby połączyć to w jednym, w jednym odcinku. Więc no to tak właśnie wyszło. Ogólnie też, jak widzicie, jestem po przewinięciu już czasu na, można powiedzieć, kolejny wrześ, yy, kwiecień. Jestem na kwietniu tutaj. Teraz wjadę tutaj od granicy. Stąd znowu są sianokosy, to trzeba zebrać, bo potrzebuję paszy do bydła. Ogólnie za niedługo tutaj będę miał żniwa.
żniwa pszenicy. No ale wpierw trzeba tutaj ogarnąć sobie tą łąkę, więc to też trzeba zrobić. Więc tak jak mówię, jeżeli uda mi się jeszcze dzisiaj, widzowie, tą łąkę przetrząsnąć na odcinku, to bym to ogarnął. No i ogólnie no te dwie moje sztuki, powiem wam, starczyć mi siana starczyło. Troszkę zostało jeszcze tam na tym, gdzie po, przy, przy, przy polu sobie ustawiłem taki stóg. Tam mi trochę zostało. Ale ogólnie, widzowie, w sezonie na pewno, na pewno całe siano sobie zostawię w kostkach, żeby narobić sobie zapasów, bo jednak w planie mam na pewno rozwinąć sobie tutaj tą hodowlę, hodowlę bydła mięsnego, którą mam. No, jeżeli bym to robił w tym sezonie, to to by nie był duży skok, aczkolwiek Aczkolwiek trochę bym więcej chciał mieć tego bydła. Czy do tego dojdzie, tak jak mówię, w tym sezonie jeszcze nie wiem. To się wszystko okaże. Ogólnie w najbliższych kilku sezonach y, nie mam planów tutaj. <clears throat> Sorki, nie mam planów y, sprzętu dokupować czy, czy zmieniać, bo ten, który mam obecnie tutaj na serii, on mi wystarcza. Jeżeli, jeżeli uda mi się w najbliższych, w najbliższych kilku sezonach rozwinąć tutaj gospodarstwo, w sensie więcej pól, czy, czy, czy hodowlę większą, a to wiadomo, jedno drugie pociągnie. Wtedy będę myślał na pewno o, o, o jakimś większym sprzęcie, czy wymianie, czy dokupienia czegoś.
Ale to <clears throat> takich grubszych inwestycji w planie w najbliższych sezonach mam dokupić pole, więc nie wiem, jak szybko uda mi się na to zarobić. Jeżeli będzie już naprawdę taka potrzeba, to się weźmie trochę tego kredytu, ale, ale to mówię, to trochę zarobić, większość zarobić, tylko trochę kredytu, przynajmniej teraz, na, na początku, żeby się potem nie, nie bujać z tymi kredytami, nie męczyć się, tylko powoli iść do przodu. No, chyba mnie rozumiecie, o co chodzi, więc yy, No i jeszcze jeden przejazd, taki wąziutki mi tu został. Pokoszone będzie. Że dojadę sobie na, na gospę, przeczepię sobie na przetrząsareczkę moją. <clears throat> Przyjadę z przetrząsarką i zacznę dalej działać, ale widzę tutaj po prognozie, że znowu robię wyścig z czasem, a ten znowu kosi. Yy, widzę, widzę po prognozie, że znowu mam wyścig z czasem, żeby skończyć, wiecie, zwieść siano przed, przed tutaj deszczem. Mam tu coś paliwka, ma, czy sobie zatankuję tutaj.
No i jesienią chyba jak będę robił sprzedaże, może do sprzedaży mi tutaj starczy tego zapasu paliwa, a jak nie, to prędzej, ale będę musiał znowu kupić. Ogarnę poprzeczniak.
Teraz sobie, widzowie, na, na luzie, na luzie pojadę tutaj raz przy razie. Ale chyba te sianokosy będę musiał i tak, widzowie, rozbić sobie na dwa odcinki. Mimo tego, że dzisiaj bym skończył przetrząsanie, jeszcze by mi zostało tutaj zgrabienie tej łąki, presowanie, ustnie. Oj. A dobra, niech tak idzie. Lepiej przetrząśnięte przy tym będzie. W ten sposób.
I dobrze. To lecimy jeszcze po zgrabiareczkę. Ogarniemy sobie tutaj, przynajmniej zacznę to zgrabianie dzisiaj. O, podpięte wszystko jest. I lecimy z powrotem na łąkę, widzowie. Po chodnikach i tak dalej, ale lecimy. To zrobię sobie taki objazd jak ostatnio. Dookoła całą łąkę, taki los.
Teraz pojadę sobie ładnie w drugą stronę, żeby ładnie odgrabić. O, jeszcze przejazd, taki powiedzieć, powrót na to odgrabienie. Dobra, dzisiejszy odcinek ja już będę kończył, to ogarnę ogólnie na kolejnym odcinku, to zgrabianie skończę i potem będzie prasowanie, zwóz. Także co, kto nie widział poprzedniego odcinka, zapraszam. Zapraszam na Discorda kanału, link macie dany w opisie, jak zawsze. Zapraszam na stronkę na Facebooku, również jest link w opisie. A co? A my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, na razie, hej, trzymajcie.